Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj wreszcie nastał ten dzień, w którym możemy zagrać najlepszą do tej pory kartą Fede Chiesa. Oczywiście jest to karta Team of the Group Stage. Wiadomo, jak jest z rynkiem, nie? Wiadomo, jak jest z rynkiem, ceny się zmieniają. Zaraz wam powiem dokładnie, o co chodzi, ale zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Został jeden mecz do zagrania w kwalifikacjach. Jeśli wygramy ten mecz, to będziemy mieli pierwszy raz w tej FIFA rangę pierwszą, więc jest o co walczyć. Tak wygląda skład, proszę państwa, gra się naprawdę fenomenalnie. dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy monet. Snajpiłem go na streamie, co naj-, najśmieszniejsze. Dosłownie dzień później Fede Chiesa jest już wart dwieście trzydzieści tysięcy monet, więc tak musiało być po prostu, nie? Tak po prostu musiało być, że tak samo było z Di Natale. Kupiłem Di Natale, dzień później wychodzi paczka z kartą Hero, taniej o sto tysięcy monet, także że raczej mało osób to dziwi, ale tak czy inaczej, słuchajcie, pora zagrać meczyk w kwalifikacjach do fut Champions. Mamy już pewną kwalifikację, ale mo-, możemy jeszcze wbić rangę pierwszą, więc spróbujmy. I lecimy. Powiem wam, bardzo fajnie gra się Chiesą. O właśnie, zanim się przejdziemy do tego meczu, jedna bramka Chiesy, którą muszę wam pokazać, bo była, była dosyć ciekawa. Także jak widzicie, Fede Chiesa potrafi uderzyć, potrafi uderzyć jak najbardziej, więc zobaczymy, czy teraz też będzie umiał uderzyć. Mecz o rangę pierwszą. One pół Messi, Neymar, Di Natale, Vinicius. Oj, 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 oj. To jest wreszcie szansa, żebym wbił pierwszą rangę pierwszy raz w tej Fifie. Co prawda w kwalifikacjach, ale jednak, więc spróbujmy. Chiesa na zielono, o proszę bardzo, o proszę bardzo, Handanović. Już się tutaj musiał wysilić. Zrobię Cuadrado. O!
Nie ma.
No nie zrobię. Powiem wam generalnie, wczoraj właściwie, wczoraj w nocy grałem te kwalifikacje do fut Champions. Grało mi się tak dobrze, że miałem bilans siedem zero, nie? Miałem bilans siedem zero, ostatecznie przegrałem mecz przy siedem jeden i uznałem, dobra, resztę zagram dzisiaj na odcinku, ale grało się tak, kurde, swobodnie, że aż byłem, byłem w absolutnym szoku, więc ob-, obawiam się, że tego nie powtórzę dzisiaj, bo wczoraj naprawdę odczuwałem taką moc jakby, nie? Neymar nie trafia, na szczęście uderzył na czerwono. A jak ty podajesz, Gelson. Matko boska, najłatwiejsze podanie w jego życiu. O nie, dziura góra, dziura góra, dokładnie, ale dobrze jest Roberto Carlos. Uhuhu. Mbappé, tak jest, Tonali, ależ podanie. Tylko za mocno wypuścił, za mocno sobie wypuścił Mbappé. Ale... A, już tam się witał z Handanoviciem. Nikt nie mówi, że to będzie łatwy mecz, w końcu taki, taki będzie matchmaking, że raczej trafia na dosyć mocnego oponenta, ale na razie jest okej, tylko żeby to się wszystko nie zemściło, nie? Oho, co to za player lock? Kolego, o kurcze pieczone, ty. Vinicius i Wojtek Szczęsny, no już tutaj niebezpiecznie robił, jak gość robi player locki, no to raczej mamy do czynienia z całkiem dobrym oponentem, na to wychodzi.
Dobrze, Tonali, świetny odbiór. I podanie. I podanie, okej. Może Fede, jakaś asysta. To nie było najlepsze podanie, mój drogi Fryderyku. O nie. Marquinhos tam źle popilnował i niestety. Mamy jeden do zera w plecy. Di Natale, no jak Di Natale takie piłki dostaje, no to ciężko, żeby nie trafił, prawda? No ale jest jeden zero. No szkoda, to jest źle, źle pobiegłem tym Marquinhosem, no i trzeba gonić wynik, proszę państwa. Nie fajnie. Oj, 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 źle, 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 źle. I znowu Antonio. Znowu Antonio, nie? No niestety, słuchajcie, pierwsza połowa kończy się tragicznie, bo jest dwa do zera w plecy. Naprawdę była taka forma w tych kwalifikacjach i niestety ostatnie dwa mecze pokazują, że no nie bez powodu wbijam maksymalnie drugą rangę, tak? No nic, jeszcze druga połowa, wiadomo, jeszcze została druga połowa, ale naprawdę ja sądzę, że jak będzie pokazane statystyki, jak będą pokazane statystyki, to nie będzie to wyglądało kolorowo, powiem tak. Dwa strzały oddane, ktoś oddał pięć strzałów, więc nie wiem, co mogę zmienić. Chyba nic nie będę zmieniał, mam nadzieję, że Fede coś strzeli mimo wszystko, no bo w tym meczu ciężko jest, no jest naprawdę ciężko. Mbappé, fineska, dobra, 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 to był dobry pomysł. To był jak najbardziej dobry pomysł, tylko szkoda, że jest zablokowany. Świetnie Hakimi. Chiesa do Mbappé. Czekamy. Martins. To nie tak miało wyglądać. No ale to był... Nie, no jak... To był trójkąt do Pele przecież. Co to było E A Sports? Co to miało być? Dobra, Martins ma tam... To było do Martinsa. Dlaczego podania nie chcą iść tam, gdzie ja chcę? Ty? Dobra, nie denerwujmy się, spokojnie. Draxler. Fede. Fede, Chiesa, broni honorowi. Chciałem na zielono tutaj uderzyć. Okej. Akcja jest! Nie, no ja... <laughs> Ile szczęścia można mieć? W sensie, wiadomo, kto to mówi, ale chodzi mi... <laughs> Nieważne. Dobra, Pele. Mam pomysł. Nie o to mi chodziło, mamy piłkę. Okej, Pele. Pele i... Strzał! Jest gol, dobra, nie wiem. Bez sensu, ale o Jezu, aż się uderzyłem. Gelson Martin z lewej nogi. Teraz pójść za ciosem, dwadzieścia minut, proszę państwa. Czy to jest możliwe? Czy znowu w drugiej połowie się obudzę? No to chyba G G. To jest chyba Wojtek Szczęsny. Czemu ta piłka nie złapana? Do przodu. Może... Jest! Julian Draxler! I to wszystko po rzutach rożnych. Wszystko po rzutach rożnych. I to takie... Takie wylewy, no bądźmy szczerzy, no te, te, te akcje nie były jakieś mega złożone. Dogryweczka, proszę państwa, tego się chyba nikt nie spodziewał. Uuu, dobra, możemy zrobić zmiany. E, myślę, że możemy dać pi, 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 Fekira zamiast Draxlera. Zrobił swoje i zamiast, kurczę, Chiesy. Chiesa zrobił, zagrał ok. Nic, nic szczególnego, zamiast Chiesy niech wleci Neres. Pierwsza ranga jest jak najbardziej w zasięgu.
<gasps> Tak jest. Dawid Neres. Dawid Neres, lewa noga. Jest. trzy dwa. Dobra. Nie stracić bramki, nie? Nie stracić bramki. To jest plan, który musi się teraz powi- powieść. Pele? Pele i broni Handanović. Mbappé. Musisz tu skończyć. Kylian Mbappé cztery dwa, proszę państwa. Tak jest. Czy to będzie Rage Quit? Czy to będzie Rage Quit? Będzie Rage Quit. Panie i panowie, pierwszy raz w historii fut Champions wbijam pierwszą rangę. Nieważne, że kwalifikacje. Kto by patrzył na takie szczegóły, proszę państwa. Mamy to. Przegrywając dwa do zera w pierwszej połowie, trzydzieści trzy punkty na trzydzieści dwa możliwe i mamy pierwszą rangę. Sceny. Absolutne sceny, proszę państwa. No jak w, jak w tym fut Champions nie będzie teraz pierwszej rangi, to, to się nic nie stanie, bo to tylko gra, prawda? Paczka za trzydzieści pięć koła, dwie za dwadzieścia pięć i Jumbo Gold Pack. No i oczywiście kwalifikacje do fut Champions, to wiadomo. Przejdźmy do paczek, trafmy takiego wymiennego Chiesę, albo niewymiennego, obojętnie. Trafmy Chiesę, co? dwadzieścia cztery karty, trzy świecące. I trafiamy ekrany, bardzo przyjemnie, bo są to wymienne ekrany. A to będzie Foden. Okej, niech będzie pan Foden. E, I oprócz tego tysiąc monet. Bardzo dziękuję. Kolejne ekrany. E, Kier osiem trzy. No wolałbym Schmeichela, bo ma osiem cztery, ale niech będzie pan Kier. Ostatnia paczka za dwadzieścia pięć koła z wszystkimi świecącymi i kartami. Może jakiś walkoucik, żeby sobie podreperować budżet po tym Chiesie. Niestety nie, a to będzie z Niemiec.
Oh, let's go, that's class!
Największa paczka, czyli paczka za trzydzieści pięć koła. Zobaczmy, czy walkoucik się pojawi. Mimo wszystko. Jakiś taki przyjemny walkoucik. Nie będzie przyjemnego walkouciku, a będzie z Portugalii, R M, yy, Rafa, osiem dwa. Może będzie pod jakąś przepałkę czy coś. Także moi drodzy, lecimy do meczu y, Rivals. Potrzebuję czterech winów, żeby mieć ulepszone nagrody, więc będę miał co robić yy, w Rivals. Po prostu lecimy dalej. Jeśli chodzi o Chiesę generalnie, powiem wam, no nie wiem co o nim sądzić póki co. Na pewno go póki co zostawię, no bo to jednak jest Fede Chiesa. Może po prostu się muszę przyzwyczaić do niego. Jednak co by nie mówić, mając Chiesę w składzie, udało się wbić tę pierwszą rangę, więc wiadomo, był też Pele i Mbappe oczywiście, ale Chiesa miał też swój udział, także jeszcze go nie będę skreślał. To lecimy, moi drodzy. Lecimy i mamy tutaj P A O K. Czerwony Griezmann, Baby Cruyff. Okej, Baby Cruyff jest też ten, yy, ten Showdown Pique, więc zobaczymy, czy <laughs> dostanie upgrade. To, tak jestem akurat ciekaw, czy Barca sobie poradzi z Bayernem, no bo jednak nie wygra z Bayernem Barca, no to Ligę Europy, proszę Państwa, więc życzę szczęścia wszystkim kibicom Bayer- Barcelony oczywiście. Ja się na szczęście nie muszę o to martwić. Juve wychodzi z grupy. Nie wiadomo jak daleko zajdzie, ale, ale wyszło z grupy. Fekir? Nie no chłopie, bez przesady. Mbappé, o Jezus. Chciałem uderzyć na zielono, ale jak, jak, jak widać nie trafiłem w zielone. O, setny występ Mbappé, naprawdę tak szybko? Jak ten czas leci, nie? Masakra. Zobaczmy, Fede Chiesa, czy on to wykończy? Broń Donnarumma, kurczę. Zobaczmy, właśnie on przy piłce. Może karnego wywalczy, nie? Fede Chiesa, Fede Chiesa i znowu... Nie, to już jest... To jest chora animacja Donnarumma, ja się nie będę poddawał.
I znowu Donnarumma, ja nie wiem, może trzeba tego Donnarummę przywrócić do naszego składu, bo to już jest podejrzane. Co? E, e, e. Nie, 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 nie zgadzam się, nie zgadzam się, dobrze Wojtek. Nie no, ta, ta animacja Marquinhosa tutaj nie podobała mi się. Czy będzie asysta Fede Chiesy i znowu Donnarumma broni. Dobra, ja widzę, że to jest ten mecz, gdzie bramkarz się zamienia w Prime Buffona, po prostu, nie, i tyle. Mbappe i Kim... Kim... Jak on się nazywał? Kimpembe. Ja zawsze, przez, przez Dariusza Szpakowskiego, ja zawsze nie jestem pewien, czy to jest Kimbappe czy Kimpembe. Co on zrobił z moim mózgiem? Pele. Donnarumma po raz kolejny. Pele. Wow. I to, to było po rękawicach Donnarummy, warto wspomnieć, ale jest. Jest bramka na jeden zero. Okej, do pierwszej połowy wygrywamy jeden do zera. No, expected goals będzie w, w tym meczu po prostu trzy kropka jeden. Nie jest to aż tak dużo, jak myślałem. Od-, oddaliśmy czternaście strzałów. I Donnarumma prawdopodobnie obronił z trzynaście co najmniej, nie? Więc po prostu strzelmy jeszcze jedną bramkę i będę zadowolony. No i Donnarumma <laughs> broni, no przestań ty. Nie da strzelić ro-, rodakowi bramki, nie? Żałosne zachowanie z jego strony według mnie. Pele? Chyba nie było spalonego. Chyba nie było spalonego. Mbappé, pusta bramka. Wiem, że to było nic szczególnego, ale wolałem mieć pewną bramkę, nie? Po prostu i tyle. dwa zero. Musisz, Fede. Jest! Wreszcie bramka Fede Chiesy. Donnarumma wreszcie skapitulował. I bramka Fede Chiesy, naprawdę. No w tym meczu tak było ciężko strzelić gola Donnarummie, że szkoda gadać, ale jest bardzo ładna akcja. I mamy trzy zero. O kurde, Johan. Niedobrze, bo jednak chcę wygrać ten mecz, <laughs> a nie, a nie mieć jakieś problemy, więc okej. trzy jeden. Oh shit. E, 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 oddaj tego pada, oddaj pada. Oddaj pada bratu. Nie wolno. Nie wolno. Wybijamy. E. Albo niech... Nie, nie będzie takim Kimpembe. Dośrodkowanie. Fede Chiesa i broń Donnarumma. No tak, no. Kto by się spodziewał? Dobra, Fede, druga bramka. Co to na to? A, Donnarumma! A tak się składał do tego już. Co zrobi Pele? Karny! Dobrze, Pele. I to jest bram, to jest szansa dla Chiesy. To jest szansa dla Fede Chiesy, żeby strzelić drugą bramkę. Żeby sobie podbić statystyki. Wytnę to chyba lepiej. No, lepiej to wytnę.
Dobra, nara.
Hmm. Nie wiem, co mu szkodziło, żeby zostać dłużej, bo z tego co wiem, z Rage Quit Lidze Elitarnej ma się chyba więcej ujemnych punktów. No ale no, jego wybór po prostu, wygrywamy trzy jeden. No i widzicie po statystykach strzałów, byliśmy troszkę lepsi, nie? Byliśmy troszkę lepsi. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że dzisiaj wyjdą jakieś piki czy coś, żebyśmy mogli mieć jakiś content na jutro. Byłbym bardzo rad z tego powodu. E, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia właśnie jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.